Hej, witam Was na kanale HighCar, z tej strony Michał i zapraszam na test Kia Niro w wersji HEV. Kia Niro na kanale już testowałem, ale była to wersja elektryczna, która nie cieszy się aż tak dużym zainteresowaniem, ale będę się do tego testu sporo odwoływał, bo poza napędem nie ma tutaj aż tak dużo zmian. Zacznijmy jednak jak zwykle od koloru. Jest to biały perłowy lakier o nazwie Snow White Pearl, który ładnie kontrastuje z czarnymi dodatkami, a cała paleta kolorów jest w miarę zróżnicowana i do tego możemy dokupić słupek C lakierowany na czarny kolor. Z przodu spalinowe Niro możemy odróżnić po braku klapki do ładowania na środku, troszkę inaczej wyglądającym obszarem wokół srebrnej listwy na górze i w pełni otwartym grillu w dolnej części. Profil jest dokładnie taki sam. W oczy głównie rzuca się ta szczelina za słupkiem C umożliwiająca przepływ powietrza, a także czarne nakładki na nadkola oraz drzwi. Bo co ciekawe, drzwi nie zakrywają progów, które pozostają w kolorze nadwozia. Na koła składają się felgi zaledwie 16-calowe, mocno zabudowane, z oponami 205 na 60. Jeśli chcecie większe felgi, to tylko w najwyższej wersji wyposażenia za 2000 zł można dokupić osiemnastki. Z tyłu też bez większych zmian. Mamy całkiem duży spoiler o ciekawym kształcie, pionowe lampy, a tę wersję możemy odróżnić po emblemacie HEV na klapie bagażnika, a także trochę zmienionym i większym tym srebrnym elemencie w dolnej części zderzaka, pod którym kryje się pojedynczy wydech. System bezkluczykowy działa tutaj dokładnie tak jak w innych Kiach, czyli otwieramy i zamykamy przez naciśnięcie tego czarnego przycisku na klamce. Wymiarami Niro od Niro EV nie różni się praktycznie wcale. Mamy dokładnie taką samą długość, szerokość, jak i rozstaw osi, jedynie hybrydy są o 1 cm wyższe, ale wynika to wprost z prześwitu zwiększonego z 15 do 16 cm. Największą różnicą jest oczywiście masa własna, bo HEV jest o prawie 400 kg lżejszy od elektryka, a PHEV o przeszło 250. Średnica zawracania wynosi bardzo dobre 10,6 metra. Takie wymiary przekładają się na bagażnik o pojemności 425 litrów z kołem zapasowym lub 451 litrów z zestawem naprawczym. PHEV ma zaledwie 348 litrów, co jest wynikiem o 127 litrów gorszym niż w elektryku. Sam bagażnik ma twardy plastik na boczkach, dwa haczyki i takie wnęki po bokach. Próg wyładunkowy jest tutaj przyzwoity, ale podłogę możemy obniżyć i wtedy staje się on ogromny. Pod podłogą może być koło dojazdowe, a i tak zostaje nam jeszcze trochę przestrzeni.
Osłona bagażnika jest cieniutka, więc wejdzie nawet pod opuszczoną podłogę. Oparcia kanapy możemy złożyć w proporcjach 40-60, sięgając z bagażnika. Pojemność wzrasta wtedy do około 1445 litrów i tworzy się spore wzniesienie. Możemy je jednak zniwelować, podnosząc podłogę. I na plus, że pasy mają takie zaczepy. Elektryczna klapa dostępna jest tylko w najwyższej wersji wyposażenia. Posłuchajmy dźwięku zamykania drzwi. Zarówno z przodu, jak i z tyłu jest solidnie. Tylne drzwi otwierają się bardzo szeroko, dzięki czemu bez problemu możemy zająć miejsce na kanapie. Mam 1,72 m i siedząc sam z osobą mam ogrom miejsca przed kolanami, tak samo jak pod fotelem opuszczonym maksymalnie i nad głową. W dodatku możemy też delikatnie wyprostować oparcie i siedzi się tutaj bardzo wygodnie. Tunel centralny jest niski, ale w miarę szeroki, jednak na środku siedzi się lepiej, niż bym się tego spodziewał. Na pewno pomaga w tym kanapa, która jest minimalnie wyprofilowana. Są wejścia Isofix. Zagłówki regulują się w takim stopniu, a na środku mamy otwierany, miękki podłokietnik z uchwytami na kubki. Drzwi są słabo wykończone. Wszędzie mamy twardy plastik, tylko podłokietnik obszyty takim materiałem i ładna srebrna listwa pod nim. Kieszenie są bardzo małe. Cały tył fotela jest twardy, z takim ala wieszakiem. Mamy gazetowniki, na środku nawiewy, a wejścia USB-C są na bokach foteli. Przejdźmy do przodu, gdzie wita nas w miarę wysoka pozycja za kierownicą. Siedzi się tutaj jak w typowym crossoverze pokroju Mazdy CX-30. Tylko w topowej wersji fotel kierowcy regulowany jest elektrycznie w 8 kierunkach z regulacją podparcia lędźwiowego w jednej płaszczyźnie, a fotel pasażera manualnie bez regulacji lędźwi. Fotele są tylko lekko wyprofilowane, a siedzisko mogłoby być dłuższe.
Tutaj mam fotele skórzano-materiałowe, ale do wyboru, zależnie od wersji, jest jeszcze tapicerka w pełni materiałowa i w całości skórzana. Deska rozdzielcza prezentuje się dokładnie tak samo jak w elektryku, czyli mamy nowoczesny design nawiązujący do innych nowych modeli Kii, jak na przykład Sportage. Dwuramienna kierownica też bez zmian. W teście elektryka dosyć niepochlebnie się o niej wypowiadałem, ale z czasem po prostu się do niej przyzwyczaiłem. Dalej nie uważam jej za ładną, ale wybrałbym ją za każdym razem ponad tą z Toyoty bZ4X. Jest skórzana, w miarę miękka i dobrze trzyma się w dłoniach. Ma sporo fizycznych przycisków i ten duży środek. W dolnej części jest też przycisk od wyboru trybu jazdy, a za nią widzimy łopatki. Za kierownicą znajduje się ten jeden lekko zakrzywiony pas zawierający oba ekrany. Pierwszym z nich są zegary cyfrowe, które są dokładnie takie same jak w każdej innej nowej Kii, więc jeśli chcecie więcej szczegółów, to zapraszam do moich wcześniejszych testów. W skrócie, mają one nieco ponad 10 cali, wyglądają ładnie, ekran ma wysoką rozdzielczość, działają sprawnie i mają 4 motywy wyświetlania informacji. Na szybie wyświetlany jest head-up, który pokazuje najpotrzebniejsze informacje i wygląda w porządku. Drugim ekranem jest centralny wyświetlacz, który również jest identyczny jak w pozostałych nowych Kijach. Ma on te same nieco ponad 10 cali, dobrą rozdzielczość, działa sprawnie, system jest w miarę logiczny w obsłudze, graficznie to nie jest mój gust, oprócz ekranu głównego, który jest bardzo ładny, ale system obsługuje oczywiście Apple CarPlay i Android Auto. CarPlay wyświetlany jest na pełnym ekranie i działa płynnie, a połączenie jest tylko przewodowe przez wejście USB-A. Jeśli chodzi o audio, to mam tutaj podstawowy zestaw z 6 głośnikami, który gra po prostu poprawnie. Kamera cofania ma dosyć przeciętną jakość, ale linie skręcają się wraz z ruchem kierownicy, co na plus. Pod ekranem widzimy dotykowy panel z dwoma pokrętłami, który świetnie reaguje na dotyk i może być panelem klimatyzacji lub skrótami do systemu multimedialnego. Jeżdżąc nowymi Kijami, korzysta mi się z niego bardzo dobrze. Na konsoli centralnej znajduje się ładowarka indukcyjna, która dosyć mocno grzeje telefon, a bliżej kierowcy starter silnika, pokrętło Shift by Wire od skrzyni automatycznej 6-stopniowej DCT, i kilka fizycznych przycisków, w tym autohold, który zapamiętuje swoją aktywność po ponownym odpaleniu. Nad lewym kolanem mamy jeszcze kilka przycisków funkcyjnych, tak jak na podsufitce. Niro jest przyzwoicie wykończona. Góra deski rozdzielczej wykonana z miękkiego tworzywa, dopiero na podszybiu twardo. Przed pasażerem takie ozdobne listwy, które wyglądają ładnie i są miłe w dotyku. W przeciwieństwie do konsoli centralnej zrobionej praktycznie w całości z piano black z twardymi boczkami. Podłokietnik jest skórzany i teoretycznie miękki, ale sprawia wrażenie, jakby między obszyciem a podstawą było samo powietrze. I nie jest regulowany. Drzwi wykończone są lepiej niż tylne. Na górze mamy w miarę miękkie tworzywo, fragment twardego wokół plastikowej klamki, a na wysokości łokcia lekko uginający się plastik. Podłokietnik obszyty tym samym materiałem co z tyłu, ale chyba użyto tutaj trochę więcej pianki. A przy uchwycie mamy też takie bardzo ciekawie wyglądające wykończenie i srebrną listwę nad nim. Dobra, to zobaczcie teraz schowki i idziemy pod maskę. Pod maskę, co ciekawe, na podnośnikach. Kia Niro może występować w trzech wersjach napędowych, ale dzisiaj skupimy się na tych bardziej konwencjonalnych, czyli wersji hybrydowej oraz hybrydowej plug-in. W obu przypadkach mamy dokładnie ten sam silnik spalinowy, wolno ssący 1.6 o mocy 105 koni mechanicznych, ale wersja PHEV dysponuje większymi bateriami o pojemności 11 kWh i mocniejszym silnikiem elektrycznym o mocy 84 koni. Łącznie przekłada się to na 183 konie mechaniczne i 265 Nm. W przypadku wersji hybrydowej dostajemy mniejszy akumulator i co za tym idzie słabszy silnik elektryczny, co przekłada się na moc 141 koni mechanicznych i taki sam moment obrotowy 265 Nm.
No na postoju z faktu, że jest to hybryda, nie da się tak typowo przygazować, ale podczas jazdy i przyspieszania aż mnie to zaskoczyło, jak miło brzmi ten silnik. Jednak zobaczmy, czy za brzmieniem idą też osiągi. Kia deklaruje, że Niro w wersji HEV do setki przyspieszy w 10,4 sekundy na felgach 16-calowych i w 10,8 sekundy na osiemnastkach. Naprawdę nie mam pojęcia, jak oni to mierzyli. Mi na lekko wilgotnej drodze i z drobną utratą trakcji przy starcie i tak udało się zrobić czas o prawie 1,5 sekundy lepszy. Oczywiście licznik może delikatnie przekłamywać, ale dalej będzie to oznaczało czas o przynajmniej 1 sekundę lepszy. I faktycznie, podczas codziennej jazdy hybrydowe Niro ma w pełni wystarczającą dynamikę. Jest to typowa hybryda szeregowo równoległa, znana wszystkim głównie z Toyoty. Jednak koncern Hyundai Kia podszedł do tego trochę w inny sposób i zamiast skrzyni bezstopniowej w swoich hybrydach używa skrzyni automatycznej z 6 przełożeniami. Dla wielu osób, którzy po prostu nie znoszą pracy skrzyni bezstopniowej, a bardziej towarzyszącemu jej dźwięku silnika przy maksymalnym przyspieszaniu, brzmi to jak idealny substytut. Ale ma to też swoje wady, takie jak trochę gorsza reakcja na gaz, bo gdy w skrzyni bezstopniowej nie musimy czekać na wybranie odpowiedniego biegu, tylko silnik od razu jest na optymalnych obrotach, to tutaj po naciśnięciu gazu skrzynia musi zredukować i dopiero wtedy zaczniemy przyspieszać. Faktycznie podczas tej przerwy na redukcję silnik elektryczny delikatnie pomaga, ale mimo że ma on aż 170 Nm, to nie jest to aż tak odczuwalne. Tryb sport sprawia, że napęd reaguje delikatnie szybciej na wciśnięcie gazu, ale też silnik po prostu jest częściej włączony.
A jak ta hybryda radzi sobie z ekonomią jazdy? W mieście osiągałem wyniki od 2,5 litra na 100 km podczas maksymalnej ekojazdy przez 4, 5, 6, powyżej 7 czy nawet 8 litrów podczas krótkiej trasy na zimnym silniku. Średnio myślę, że powinno to być w granicach 5 litrów na 100 km, co jest delikatnie gorszym wynikiem od hybrydy Toyoty. Taki sam wynik Niro osiągnęła przy prędkości 90 km na godzinę, przy 120 było to 6,5 litra, a przy 140 już 8,5 litra na każde 100 km. Aby osiągnąć niskie wyniki w mieście, Niro oferuje rekuperację, której moc możemy zmieniać manetkami przy kierownicy. Ma ona 5 poziomów. Jest standardowy lub inaczej 0, włączający się po każdym uruchomieniu. Możemy też wejść na poziom od 1 do 3, pociągając lewą łopatkę, albo przytrzymując ją, wejść na poziom maksymalny, którym możemy w pełni zatrzymać samochód, ciągle trzymając łopatkę. Po opuszczeniu łopatki rekuperacja wraca na poziom trzeci. A po krótkim przytrzymaniu prawej manetki uruchamiamy rekuperację automatyczną, która bazując na radarze sama dostosuje jej moc. Co ciekawe, gdy jesteśmy w trybie sport, manetki zmieniają swoją funkcję i służą już typowo do zmiany przełożeń. Sprytne rozwiązanie. Zobaczmy teraz, jak Niro poradzi sobie na nierównej drodze. I jest naprawdę dobrze. Mamy tutaj w pełni standardowe zawieszenie, bez żadnej regulacji twardości, które nastawione jest bardziej na komfort, co jest w pełni zrozumiałe. Na pewno pomagają w tym też felgi, a raczej ich mały rozmiar, który wiąże się z grubą warstwą opony, która sama w sobie tłumi sporo nierówności. Na osiemnastkach na pewno będzie mocniej czuć dziury. Takie nastawy zawieszenia sprawiają, że nie jest to najlepiej prowadzący się samochód w szybkich zakrętach, ale nikt w takim celu go nie kupuje, a do codziennej jazdy jest w zupełności wystarczająco stabilny. Układ kierowniczy jest lekki i również ukierunkowany w stronę łatwości manewrowania, a tryb sport dodaje minimalnie większy opór na kierownicy. Wyjedźmy teraz na autostradę.
W takich warunkach Niro radzi sobie poprawnie. Jest przyzwoicie wyciszona zarówno od podwozia, jak i od hałasu powietrza, a w stosunku do elektryka nie zauważyłem większych różnic. Na pokładzie mamy tempomat adaptacyjny, działający bardzo dobrze w pełnym zakresie prędkości. System odczytuje ograniczenia prędkości, z czym radzi sobie w większości dobrze, ale jak to wszystkim zdarzają się tutaj błędy. Po włączeniu odpowiedniej opcji tempomat może automatycznie dostosowywać prędkość do odczytanego znaku, ale tylko na autostradzie i niestety robi to dopiero za znakiem, co jest już złamaniem przepisów. Poza autostradą będzie nam tylko sugerował dostosowanie prędkości do tej obowiązującej za pomocą jednego kliknięcia. Jednak robi to tylko przez kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund, po czym musimy już manualnie ustawić odpowiednią prędkość. Niro wyposażone jest też w system utrzymania pośrodku pasa ruchu, który działa poprawnie. Jeśli widzi linię, to płynnie prowadzi samochód pośrodku pasa, ale kiedy linia zmienia się na krawężnik, to często gubi krawędź pasa i przestaje działać. Na filmie widzicie test szykany, przeprowadzony niestety przy niższej prędkości i Niro poradziła sobie z tym bardzo dobrze. Ale w teście elektryka było widać, że przy 100 km na godzinę odbicie w lewo już przerosło ten system. Przejdźmy teraz do ujęć nocnych. Po otwarciu auta włączają się reflektory, pod lusterkami brak lampki, za to są one w przednich klamkach, a z tyłu włączają się lampy. W wersji bez okna dachowego wnętrze mamy oświetlone tylko żarówkami i ta w bagażniku radzi sobie z tym przeciętnie, ale w kabinie jest już naprawdę jasno. Tak prezentuje się wnętrze po odpaleniu. Z tyłu podświetlone są tylko przełączniki do sterowania szybami. Z przodu dobrze widoczny head-up i zegary. Na kierownicy wszystko podświetlone, tak jak nad lewym kolanem i na drzwiach. Przestrzeń na nogi nieoświetlona, ale na środku wszystko ładnie widoczne.
Kamera cofania w całkowitej ciemności radzi sobie przeciętnie, pod podłokietnikiem ciemno, a w schowku przed pasażerem żarówka. Na podsufitce nie wszystko podświetlone, a w zasłonach żarówki włączane ręcznie. Jak widzieliście, mamy tutaj też oświetlenie ambientowe w postaci takich ładnych pasków przed pasażerem i na selektorze skrzyni biegów. Możemy wybrać jego kolor z 7 przygotowanych przez Kia lub spośród palety 64 kolorów, albo połączyć je z trybami jazdy. Na zewnątrz z przodu widzimy reflektory full LED z ciekawym wzorem, na lusterku LEDowy kierunek, a z tyłu lampy LEDowe w kształcie bumerangu i pozostałe światła również LEDowe, tak dziwnie umieszczone w dolnej części na zderzaku. Podświetlenie tablicy niestety psuje trochę ogólny wygląd po zmroku swoją żółtą barwą. Tak świecą reflektory na postoju. Wiązka nie jest ani jakoś bardzo szeroka, ani wysoka. I mamy tutaj manualne poziomowanie, więc światła drogowe również nie powalają. Podczas jazdy reflektory prezentują się po prostu poprawnie, bez żadnych fajerwerków. Ale za to mamy tutaj system automatycznych świateł drogowych, który działa bardzo dobrze, z dużym marginesem bezpieczeństwa. Porozmawiajmy teraz o cenie. Cennik Kia Niro zaczyna się od 127 tysięcy złotych za wersję M w zwykłej hybrydzie. Dopłata do wersji L to 13 tysięcy, a do Business Line kolejne 10 tysięcy. Hybryda plug-in zaczyna się od 159 tysięcy złotych, co oznacza różnicę aż 32 tysięcy w stosunku do tańszej wersji HEV, ale tutaj dopłata do wersji L to nie 13, a 15 tysięcy, a do Business Line te same 10 tysięcy. Tak wygląda bazowa wersja bez podgrzewanych foteli i kierownicy, czy bez czujnika deszczu, a także przednich czujników parkowania i z mniejszymi ekranami w środku. W kontraście tak prezentuje się najdroższa wersja Business Line z hybrydą PHEV i finalną ceną 210 tysięcy złotych, w tym 24 tysiącach w opcjach.
Najbardziej optymalny kosztowo wydaje się być oczywiście wariant HEV w wersji wyposażenia L za 143 tysiące złotych, w tym z jednym pakietem za 2000. I przechodząc do podsumowania, Kia Niro w wersji hybrydowej jeździło mi się bardzo dobrze. W przypadku elektryka miałem całkiem sporo uwag dotyczących wykończenia wnętrza czy niektórych elementów oświetlenia, ale uwarunkowane było to głównie ceną. Tutaj dostajemy praktycznie ten sam samochód, który z porównywalnym wyposażeniem będzie o jakieś 60 czy nawet 70 tysięcy złotych tańszy. To rzuca na niego zupełnie inne światło i nagle Niro staje się po prostu bardzo praktycznym, oszczędnym i wystarczająco dynamicznym samochodem, który oczywiście nie wywoła w nas jakichś emocji z jazdy, ale też nie do tego został zaprojektowany. Także dzięki za oglądanie. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, aby mógł testować dla Was coraz więcej różnych marek. Czekam w komentarzach na Twoją opinię odnośnie Kia Niro, a jeśli podobał Ci się ten test, to możesz zostawić łapę w górę i widzimy się w następnych filmach. Bye!